Wiemy już, co to jest A D H D, ale są również takie zaburzenia jak na przykład autyzm czy zespół Aspergera na przykład i one myślę, że różnią się objawami. I teraz jak rozpoznać, że nasze dziecko na przykład może być autystyczne? Po, po czym możemy to poznać? No bo czasami jest tak, że mówimy, e, moje dziecko to jest takie spokojne, ciche, tak ma.
Mhm. Mhm. Tak, ale to też nie jest powiedziane, że nie jest to A D H D, nie?
Okej, no tak, no jest, to jest trudne w takim razie.
<laughs>
My rodzice mamy przechlapane, szukając jakby czasem tej przyczyny jakiegoś tam zachowania.
Prawda. Dlatego ja zawsze powtarzam, że od tego są specjaliści.
Mhm.
Jeżeli cokolwiek nas niepokoi, po prostu konsultujmy. Dla tego świętego spokoju, o którym mówiłaś.
Mhm. Tak, tak, tak.
Bo tak obrazowo mówiąc, bardzo często mylnie są jakby przez ogół społeczeństwa stawiane diagnozy, samodiagnozy, albo A D H D, albo, albo spektrum.
Mhm.
No bo tam są małe różnice, małe, no dla nas są znaczące, <laughs> ale dla ogółu nie są aż tak znaczące, bo wspólnych objawów jest aż trzydzieści do czterdziestu procent w zależności od badań.
Mhm. Tak, ale dla, dla, tak. Mhm.
Też współwystępowanie jest bardzo duże, więc te objawy się generalnie zmieniają. W ogóle nigdy nie diagnozujemy się po jednym objawie. Istnieje szansa, że jak nasze dziecko jest spokojne, jest po prostu spokojne.
Mhm. Mhm.
I, i my też dajmy mu święty spokój, tak?
I koniec. <laughs> Tak.
Ale w momencie, kiedy to się układa w jeden, w jeden taki obrazek, szczególnie jak to się specjalistom układa w jeden obrazek, to warto to sprawdzić. Bo generalnie to tak, że A D H D jest, że bardziej są to kłopoty właśnie z, z koncentracją, z nadruchliwością, natomiast w spektrum są to duże kłopoty w relacjach, ale też w takiej schematyczności, że ja lubię symetrię, lubię porządek, że no generalnie jak te szklanki nie są w równej linii, to, to, to już bym ci przestawiła, bo one mają być w równej linii.
Mhm. To ja już muszę je przesunąć. Mhm.
Takie pierwsze objawy, które są u super malutkich dzieci w spektrum, no to jest faktycznie układanie samochodzików w rzędy, ale też na przykład częste machanie rękoma, takie specyficzne gesty, które się wykonują.
Mhm. Mhm.
Dużo jest takich objawów, które można zauważyć, ale to jest tak, że wprawione oko to zauważy.
Mhm.
Nie? Bo
Czyli tak naprawdę, tak naprawdę czasem rodzice mogą nie mieć pojęcia, że ich dziecko ma zaburzenia.
bardzo często. Bardzo często. Bardzo często nie mają pojęcia. Po pierwsze ze względu na to, o czym rozmawiałyśmy, na dziedziczność, na to, że u mnie to występuje, więc też normalne, ale na drugie, że mm, po prostu rodzice nie mają takiej przestrzeni i możliwości, żeby, żeby to wychwycić.
Mhm.
Nawet wykształceni w danym obszarze rodzice często nie są w stanie zauważyć. Mają przeczucie, coś im się wydaje, że nie do końca.
Mhm. I wtedy do specjalisty.